Żarty z kobiet pokazują, że Wilczyński jest zwykłą, szowinistyczną świnią.
Czy można poznać miłość w internecie? No to trzeba zobaczyć Planetę Singli.
Tomek Wilczyński, dla niego szukanie drugiej połówki w internecie to powód do klasycznej beki. Ta beka się udaje, bo jak zobaczycie w filmie, możliwości wpadki, fuck-upu są bardzo barwne i wielorakie.
Nie każdy jest tym, kim nam się wydaje.
Nigdy nie wiemy, co w tym pudełku czekoladek będzie.
Wydaje nam się, że piszemy z jakimś wysokim, pięknym, przystojnym blondynem, a jest to łysy, <laughs> otyły. <laughs> Nie mogę powiedzieć, że brunet, bo łysy.
To niesamowite iść na randkę, kompletnie nie wiedząc, jak ta osoba może wyglądać.
Można się z tego czasem pośmiać, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę sporo ludzi się w sieci poznaje.
Ja wiem, że to się udaje i nawet są z tego dzieci.
Miłość na internecie to jest bardzo dobra dla facetów, bo teraz kobiety pierwszy raz w życiu czują, że nie są jedyne.
Znalezienie miłości w internecie wydaje mi się możliwe.
Jak ona się nie postara trochę, to zaraz ty idziesz tam i tam jest milion kobiet, nie? Nie chcesz? No dobra, no to idę tam, nie?
Mam kolegę, który po rozwodzie poznał kobietę na takim portalu randkowym, spotkał się z nią i zakochali się od pierwszego wejrzenia. Pobrali się, mają dwójkę dzieci, a co jeszcze fajniejsze dla nas Polaków, że ona była bardzo bogata. <laughs>
No zamontowałam tego Tindera.
Wszyscy założyliśmy konto i zrobiliśmy research. Nawet Agnieszka Więdłocha.
Tam po prostu wpisujesz to, co lubisz, to, czego nie lubisz. Nie tracisz czasu na ludzi, którzy nie lubią czytać książek, jeżeli ty lubisz czytać książki. To trochę po prostu skraca czas <laughs> w szukaniu.
Mój brat ma techniki na Tinderu, najlepszą. On po prostu wszystkie kobiety w prawo. Polubi wszystkie, nawet grzyby brzydkie. Którakolwiek kobieta go akceptuje, popatrzy, czy mu się podoba, jak nie, to ignore i delete.
Już sparowani, no to gdzie, gdzie tu jest miłość, gdzie tu są uczucia?
To jest uzależniające totalnie, skasowałem to od razu.
Oczywiście może się tak zdarzyć, że tak ich sparuje, a potem się okaże, że przy tym wszystkim jeszcze wielka namiętność wybuchnie.
Miłość da się znaleźć wszędzie.
Ale tak naprawdę jak ją szukasz, to ją nigdy nie znajdziesz, nigdy, bo ona sama przyjdzie.
I w internecie, i w kościele, i na imprezie.
Natomiast ja miłości w internecie nie szukam. Jestem totalnie nietechnologiczna. Natomiast jestem bardzo emocjonalna.
W życiu walczyć trzeba nie o to, czego chcesz, tylko o to, czego potrzebujesz.
Cześć, jestem Mitja Okorn.
Agnieszka Więdłocha.
Weronika Książkiewicz.
Tomasz Karolak.
Maciej Stuhr, zapraszam Was na Planetę Singli.